Jesteśmy w Kłobucku przy ulicy Armii Krajowej. Chciałam dzisiaj Państwu zaprezentować mieszkanie, które tutaj mam do wynajęcia. Zapraszam. Mieszkanie z rynku pierwotnego. Jeszcze tutaj nikt nie mieszkał. Pachnie, naprawdę pachnie nowością. Państwo tego nie czujecie, ale zapewniam, że tak jest. Tutaj jest duża szafa w przedpokoju, gdzie zmieści się naprawdę mnóstwo ubrań. Od razu przejdziemy i pokażę Państwu sypialnię. Wystarczająco miejsca, żeby zmieścić tutaj duże łóżko, nawet podwójne, od razu balkon. A teraz pokażę Państwu jeszcze salon. Zapraszam. Salon z przestronnym balkonem. W słoneczny poranek można tutaj sobie wypić kawę. Przy balkonie jest miejsce na kanapę ze stolikiem kawowym. Tutaj jest miejsce przygotowane do tego, żeby zamontować duży telewizor razem z jakimiś szafkami pod spodem. I pokażę Państwu kuchnię. Kuchnia zabudowana, w pełni wyposażona w sprzęt, płyta indukcyjna, zmywarka, piekarnik, lodówka z zamrażalnikiem. A teraz pokażę Państwu jeszcze naprawdę ładną łazienkę. To mieszkanie jest do wynajęcia razem z komórką lokatorską oraz miejscem postojowym, które znajduje się tuż przed budynkiem. Jeżeli takiego właśnie miejsca Państwo szukacie, to zapraszam do kontaktu.